Drodzy Państwo, za chwilę wszystko się wyjaśni. Cel naszego spotkania, główna bohaterka, osoba cudowna, wspaniała, bardzo silna. To chyba jest jej najważniejsza cecha, o której będziemy tutaj bardzo dużo mówić.
Jak wrażenia po promocji? Czy czujesz się jak wielka pisarka?
Czuję się jak gwiazda i tylko martwię się, że nie opracowałam sobie autografu takiego profesjonalnego. <laughs> Ale dużo ludzi i, i myślę, że coś dobrego z tego może wyjść.
Partnerami tej książki są Polskie Towarzystwo Stwardnienia Rozsianego, bardzo ważna instytucja, bardzo ważna organizacja. I przy tej okazji trzeba wspomnieć, że wrzesień, a więc miesiąc, kiedy się spotykamy, to jest wrzesień poświęcony tej chorobie, jaką jest stwardnienie rozsiane. Nie wiem, czy Państwo w ogóle zauważyli, że ta choroba się dopiero teraz pojawiła. I to jest urok Ani książki, że ona jest tak zupełnie w tle, że to jest książka przygodowa, a gdzieś tam przy okazji czyta się o tym, że trzeba walczyć właśnie z tą chorobą. Partnerami tej książki są również Merlin kropka p l, fajna księgarnia kropka p l, Gedeon Richter Marketing Polska, a także portal mam s m kropka p l. I też słowo o tym portalu, bo jak wiadomo, macki Anny Bartuszek sięgają bardzo daleko, również do portalu mam s m kropka p l. Ania była konsultantką przy tworzeniu tego portalu. Ja miałam tę przyjemność, czy może nieprzyjemność, wejść na stronę. Dlaczego mówię nieprzyjemność? Bo to jest portal, na którym Państwo zdrowi mogą na własnej skórze, na własne oczy, na własne nogi, na własne ręce przekonać się, jak to jest być młodą, dynamiczną i zdrową osobą, która ma stwardnienie rozsiane.
To był zwyczajny poranek. Obudziłam się i spojrzałam na zegarek, ale nie mogłam zobaczyć, która jest godzina. W łazience moje odbicie w lustrze było jakby za mgłą.
Gdyby Państwo byli odważni, tam jest chyba z dziesięć czy piętnaście takich symulacji, to tutaj jest takie stanowisko komputerowe przygotowane z tym portalem, żeby Państwo jeszcze bardziej poczuli, jak sobie świetnie i dzielnie radzi bohaterka naszego dzisiejszego wieczoru, a więc Ania Bartuszek.
Tak sobie wyobrażałaś to spotkanie?
Prawdę mówiąc, ja nie sądziłam, że będzie tak dużo osób. Ja się śmiałam, że będę ja i rodzice. A tutaj niespodzianka, kolejki do autografów i ludzie, którzy mówili, że daje nadzieję. I to jest fajne, bo jeżeli chociaż jedna osoba zauważy, że można, można mieć takie podejście jak ja i to może zmobilizować nawet twój organizm może uwierzyć, że może sobie poradzić z tym gadem parszywym chorobą. To jest fajne, jeżeli ktokolwiek wyciągnie takie fajne wnioski.
Nazywam się Jolanta Walewska, zajmuję się promocją i marketingiem w wydawnictwie Trio, które wydało książkę Ani Bartuszek Bestia ujarzmiona, moja walka z chorobą. Przeczytaliśmy tą jej propozycję i mówiąc szczerze, nas zachwyciła. Szczególnie taki dramatyczny i bardzo obrazowy jest opis, jak Ania dociera do pracy. Opis właśnie tej całej jej drogi jest szokujący, naprawdę. Dla osób, które są zdrowe, to jest w ogóle nie do pomyślenia, a jednocześnie jest bardzo budujący, bo Ania w tym wszystkim jest tak niezwykle dzielna, że po prostu zachwyca. Po prostu zachwyca. To jej samozaparcie, I to nas ujęło.
Jest to wielka odwaga, tak, w Ani przypadku powiedzieć całemu światu o swojej chorobie, o swoich problemach, o tym, że właśnie ciężko się podnieść i przejść pół metra, prawda?
Tak, tak, koleżanka redaktorka tu bardzo dobitnie właśnie Ani powiedziała, że to jest bardzo odważna decyzja i czy ona na pewno chce to uczynić. No więc Ania była już tutaj konsekwentna do końca, powiedziała tak, ja chcę o tym wykrzyczeć całemu światu i to uczyniła.
Nie poddaj się. Bierz życie, jakim jest.
Właściwie ja po prostu chciałam to z siebie wyrzucić. To był element mojej terapii, godzenia się z chorobą, na którą choruję dziesięć lat, a tak naprawdę dopiero po ośmiu właściwie przyjęłam do wiadomości, że tak, jestem chora, mogę albo siąść w kąciku i płakać, albo zrobić hałas i wykrzyczeć z siebie tą złość, niezgodzenie się na taki stan, na to, że młody człowiek czuje się, jakby był w betonowych butach.
Po co ten stres? Myślisz, że nie masz nic? Każdy ma, nawet ty. Czasem trzeba to po prostu znaleźć.
Książka traktuje no, o, o ciężkich, ciężkich akcjach życiowych i nie kryję, ja kiedy to czytałam, przeglądając pod względem korekty autorskiej, wielokrotnie miałam ściśnięte gardło, chociaż wiem, że tak było, bo ja to przeżyłam. Ja jestem uczestnikiem tego, o czym piszę. Jednak robi to wrażenie nawet na mnie.
Że często zdarza się Państwu jako wydawnictwu, że właśnie uderza taka osoba i mówi, że ma książkę i się okazuje, że ta książka jest właśnie taka niesamowita.
Nie, nie, to właściwie rzadko osoby chore, no tak jak Ania też mówiła, że zamykają się w sobie, niekoniecznie chcą się dzielić informacjami o swojej chorobie, o tym, co przeżywają, jak muszą żyć, jak to ich życie odbiega od tego, jak żyjemy normalnie. Nie, nie, bardzo rzadko trafiają się takie propozycje i, i ta akurat nam się spodobała, bo poza wszystkim trzeba jeszcze powiedzieć, że Ania pisze przepięknym językiem, że to, jak ona opisuje swoją historię, czytając można mieć wyobrażenie, jak to wszystko wygląda.
Zaczęło się dosyć dziwnie, to znaczy byłam na pierwszym roku studiów, wracając z uczelni zaczęłam tracić wzrok w jednym oku. W ciągu trzech dni straciłam go całkowicie.
E, nie wiedziałam, co się dzieje, trafiłam do szpitala, podano mi sterydy, po czym wzrok się naprawił. Wzrok się naprawił totalnie i, i jest wszystko dobrze. Natomiast ten symptom był znamienny, ponieważ bardzo często u młodych osób, szczególnie dziewczyn, w ten sposób zaczyna się stwardnienie rozsiane, że pojawia się pozagałkowe zapalenie nerwu wokół i um, to jest objaw S M. Więc zostałam wysłana na rezonans magnetyczny, na którym wyszły ewidentne zmiany S M-owe. Co ciekawe, moja mama załatwiła w ten sposób z lekarzami, że oni mi nie powiedzieli, co to jest. Moja mama powiedziała, nie mówcie jej państwo, przecież może być tak, że po takim pierwszym epizodzie choroba uśnie, już jej nie będzie, albo następny epizod będzie za dwadzieścia lat. No i mi nie powiedzieli. Usłyszałam od mamy, że tak się czasem zdarza, że ludzie tracą wzrok tak z dnia na dzień. I ja to kupiłam. Ja to kupiłam. Ja po prostu nie chciałam się zastanawiać, czy to mogłaby być jakaś choroba. Jeśli lekarz mówi, że tak się czasem zdarza, to ja nie mam powodu, żeby nie wierzyć. No i miałam spokój przez rok. W tej chwili dziękuję mamie za to, że o rok jakby przesunęła mi te słowa, tą świadomość, jesteś chora na przewlekłą, nieuleczalną chorobę. Bo po roku choroba się uaktywniła maksymalnie i, i zaczęłam się staczać. Przez pierwsze kilka lat, cztery powiedzmy, było tak, że kiedy pojawiał się rzut, czyli zaostrzenie choroby, czyli wystąpienie jakichś niepokojących objawów, lądowałam w szpitalu, dostawałam sterydy w żyłę, czyli kroplówki przez chyba pięć dni. Wychodziłam ze szpitala i wszystko się wycofywało. Było jak ręką odjął. Ja sobie pomyślałam, dobrze, to, to jak już wiedziałam, że to jest S M, no dobra, to tak to będzie wyglądać, że co jakiś czas trafię do szpitala na pięć dni, dadzą mi w żyłę i znowu będę jak nowa. W taki sposób przebiegającą chorobę byłam w stanie zaakceptować. Niestety nie było tak później. Po czterech latach choroba uaktywniła się jeszcze bardziej i niestety te rzuty, czyli pogorszenia, nie wycofywały się całkowicie. Zawsze po każdym takim rzucie coś złego zostawało w moim chodzeniu, mówieniu, pisaniu, bo to tutaj różne rzeczy atakowało. I z każdym rzutem byłam po prostu coraz bardziej niepełnosprawna, aż do momentu, kiedy już dłuższe dystanse musiałam przejeżdżać na wózku.
A z domu sama nie byłam w stanie wyjść w ogóle.
Warto dodać, że S M to jest choroba nieprzewidywalna.
Nieprzewidywalna maksymalnie, dlatego na okładce moje zdjęcie zostało umieszczone na bombie. Bo faktycznie młody człowiek tak się czuje. Czuje się, że żyje na bombie, że właściwie z dnia na dzień może się pojawić objaw najróżniejszy, może nagle stracić czucie w nogach, może nagle przestać chodzić, widzieć, może przestać móc podnosić kubek do ust. Wszystko się może stać, ale nie wszystko musi się wycofać. A jeśli się będzie wycofywać, może się wycofać całkowicie, ale wcale nie musi. Więc generalnie jak człowiek sobie to uświadomi, to się czuje jak takie pokolenie no future. Nie ma przyszłości i <laughs> żyje na bombie.
Żeby ta przyszłość była, to musiałaś się zmotywować troszkę i, i właśnie to leczenie rozpocząć. Co pomaga?
To znaczy umę to tak, yy, przetestowałam wszystko, co było dostępne za darmo przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Natomiast kiedy na moją gadzinę nic nie działało, to usłyszałam od mojej pani neurolog, że jest jeszcze coś, co może mi pomóc. Jest dostępne do używania w Polsce też, ale nie jest refundowane, a miesięczna kuracja kosztuje sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych. Najlepiej, żeby brać to dwa lata. Więc no, jak się dowiedziałam, że muszę zgromadzić taką kasę, pomyślałam sobie, że muszę zgromadzić chociaż na jedną dawkę, bo nie mogę sobie móc powiedzieć, że nie, nie spróbowałam czegoś. Ja chcę móc powiedzieć, że spróbowałam wszystko, co było możliwe. W momencie, kiedy zaczęłam to brać, e, zaczęłam wracać do życia. Po którejś tam dawce zaczęłam dawać radę wychodzić z domu na niedalekie dystanse, potem zaczęłam dawać radę jeździć do miasta. No i tak stopniowo do przodu. I zdecydowałam się wtedy właśnie poprosić na blogu, który pisałam już wcześniej, o to, żeby, żeby ludzie mi pomogli, bo ja już nie wiem, co mam zrobić, więc napiszę wprost na blogu, co mi jest, ile mi potrzeba pieniędzy. Będę umieszczać filmiki na blogu, żeby zobaczyli, jak wyglądam, że faktycznie jestem żywym człowiekiem i tak chodzę, więc postawiłam na transparentność, powiedzmy.
Miałam wczoraj kolejną dawkę Tysabri. Wszystko jak zwykle było fajnie. Żadnych ubocznych, nic mnie nie bolało. I liczę, że już tak będzie coraz lepiej.
Odsłoniłaś się całkowicie, odsłoniłaś się z książką.
Otóż to. I wiesz, co ci powiem? W tej chwili to ja mam z tego satysfakcję, bo im więcej człowiek pokaże, tym łatwiej mu potem żyć jakby. Bo ja już właściwie o tym, co było dla mnie najbardziej wstydliwe, napisałam książkę i puściłam ją w Polskę, więc ja dla siebie zrobiłam dużo. Wyrzuciłam to z siebie, odcięłam się, a mam nadzieję, że jak ludzie przeczytają tą książkę i zobaczą, że nawet jak się tak długo choruje, może się nagle zdarzyć coś takiego pozytywnego, że no, trzeba cały czas walczyć, mieć nadzieję. A jeszcze ważna kwestia, kwestia wiary, bo ja kiedy zachorowałam, to się obraziłam na Pana Boga totalnie, totalnie, zerwałam z chodzeniem do kościoła i tak dalej. I długo, długo, chyba przez pięć lat nie byłam u spowiedzi, to pamiętam. <laughs> Natomiast dwa lata temu, kiedy zaczęłam wychodzić na prostą, tutaj duchowo też wyszłam na prostą, więc myślę, że S M zapadnięcie na tą chorobę pomogło mi na wielu poziomach, powiedzmy. Bo ja już teraz jestem lepszym człowiekiem niż byłam, kiedy byłam mniej więcej zdrowa, powiedzmy. I słuchaj, ja, ym, ja w tej chwili jestem prawie zadowolona z tego, jaka jestem, bo zmieniłam się o sto osiemdziesiąt stopni. Być może musiałam dostać tą chorobę, żeby coś zrozumieć. Ja sobie tak tłumaczę. Niedawno zauważyłam, że się tak konkretnie wszystko poprawia i sobie pomyślałam, hmm, Panie Boże, czy to chodzi o to, że ja już nauczyłam się tego, czego miałam, zrozumiałam to, co miałam, może stałam się pokorna wreszcie, bo, bo ja widzę, że ta choroba jakby odchodzi, znika. No, teoretycznie dla medycyny to nie jest możliwe, no ale...
Tu jak Ania opowiadała, że ma taki specyficzny stosunek do choroby, to znaczy po prostu bierze byka za rogi, mówiąc krótko, nie poddaje się i traktuje to jak wyzwanie. I świetnie, bo widać, że ta jej walka może pomóc też innym ludziom zrozumieć, że nie należy się poddawać, że trzeba walczyć. I to nie dotyczy tylko choroby, dotyczy każdej sprawy, która sprawia nam trudność, tak? I właśnie Ania może być takim przykładem osoby, y, która pomimo trudności osiąga swój cel. Ona świetnie to robi, a ponieważ jest osobą o fantastycznym usposobieniu, dlatego się tak przebiła, dotarła do ludzi, dotarła do nas, dotarła do firmy, która produkuje leki, do ludzi, którzy jakieś testują różne inne rzeczy pomagające chorym, dlatego że chce.
Dlatego, że chce, właśnie ma silną motywację i, i to jest piękne.
Już jakby to wyprzedziłaś, ale powiedz mi, co jest właśnie taką twoją siłą? Bo ty jesteś tak energiczna, że ja bym nigdy nie wierzyła, że masz jakąś chorobę, gdybym cię spotkała na ulicy.
W tej chwili y, mam też taką siłę w sobie, żeby to przyznać, że jest dla mnie siłą wiara. Mogę to powiedzieć, kiedyś bym tego w życiu nie powiedziała w ogóle. Ha, chodzenie do kościoła? Hello. E, więc to bardzo. I całkiem z innej beczki e, siłą są dla mnie ludzie, sztab przyjaciół, którzy mnie nigdy nie widzieli, a mi pomagają. To znaczy teraz to już e, część znajomości przeszła tak jakby w prawdziwe, realne, ale część osób nadal nie widziała mnie na żywo, a pomagają mi, wspierają, więc ludzie, ludzie też, pozytywni ludzie dają mi siłę.
Czasami jest tak, człowiek jest zdrowy, ma różne problemy, wydaje mu się, że świat mu się wali na głowę. I po przeczytaniu takiej książki zyskuje się inną perspektywę. Od razu się widzi, że to wszystko to jest po prostu bzdura, że są na świecie ludzie, którzy mają naprawdę poważne problemy, a to wszystko, co się dzieje, to się da załatwić. Dlatego mnie ta książka właśnie zachwyciła i dlatego będę ją każdemu polecała, kto mi się tylko nawinie pod rękę i nie dlatego, że wydało to nasze wydawnictwo, ale dlatego, że warto i, i warto i dla siebie, i warto i dla Ani.
Aniu, na swoim blogu piszesz również, że jak tylko polepszy ci się stan zdrowia, organizujesz imprezę dla wszystkich swoich znajomych wirtualnych i tych zupełnie realnych. Życzymy ci, żeby ta impreza mogła dojść do skutku w jak najszybszym czasie.
Tak, jak najbardziej impreza będzie, impreza będzie na pewno.
Nie poddaj się, bierz życie jakim jest i pomyśl, że na drugie nie masz szans.